Yy, na górze mamy, ma, macie ceny i teraz wam pokażę coś ciekawego. Dostałem, yy, jak dostałem tego booster packa, nie? On w środku ma trzydzieści sześć booster boxów. Każdy booster box jeden kosztuje około czterdzieści osiem złotych. Ich jest trzydzieści sześć, czyli prosto matematycznie wychodzi na to, że razem z przesyłką dało nam tysiąc osiemset złotych mniej więcej. Tyle kosztuje to, co tu widzicie teraz na ekranie. Więc i to jest i tak, to jest i tak tanio, wam powiem, to jest i tak tanio, bo te karty już nie, one nie są w produkcji, więc to, co nam dropnie, to będzie w, wchodzi, będzie prawdopodobnie w drogie. I najdroższe rzeczy macie tu właśnie tu na górze. I to są najtańsze wersje tych kart, czyli jeżeli karta kosztuje sześćset dolarów najdroższa, sześćset pięćdziesiąt, to ona może kosztować i cztery tysiące dolarów, nie? W zależności od stanu, jakości i innych tam pierdół, ale to wszystko będzie w zależności od tego, co tutaj odpakujemy sobie. Dostałem jedną darmową paczkę i to jest śmieszne. Dostałem, oprócz tych trzydziestu sześciu booster boxów, dostałem jedną darmową y, paczkę do otworzenia. Otworzyłem ją sobie przed streamem i dropnąłem tą kartę. I okazuje się, że ta sama ta karta kosztuje już około dwieście dolarów. No sto osiemdziesiąt, coś takiego, nie? Więc już na starcie jestem siedem stów do przodu, mimo że jeszcze nie zacząłem openingu. To jest w ogóle niezły farcik. Teraz wam pokażę jeszcze taką kartę, bo ładniej teraz to wygląda. To jest Last Vacuum, ona jest warta stary jedenaście dolarów, czyli około pięćdziesiąt złotych. To są, to są takie se. I ta karta to jest mój święty graal kolekcji, bo ona może kosztować siedemset dolarów, ale obecnie kosztuje około czterysta, przez to, że nie jest oceniona. Jak będzie oceniona, no to będzie w p*** warta. No i szukamy... O, jeszcze mam takiego fajnego Pikachu. Dobra, bierzemy pierwszą pakę. Ja się boję tego otwierać, bo ogólnie jest tak, że jak lekko zniszczysz kartę, to ona jest do skinkantor kropka com, czyli strona do natychmiastowej sprzedaży skórek na realną gotówę. Wystarczy zalogować się w prawym górnym rogu, wpisać w to miejsce kod D M G, który da Ci bonus do każdej transakcji pięć procent więcej, zaznaczyć cały syf lub lepsze itemy, których nie chcesz i wybrać metody płatności. Macie ich sporo, może być to PayPal, gift cardy lub kryptowaluty. Następnie kliknąć odbierz pieniądze, a strona sama stworzy ofertę wymiany i wypłaci Ci natychmiastowo siano. No i pamiętaj, że im częściej będziesz sprzedawał skiny, tym więcej będziesz miał z nich procent. Także pamiętaj, kod D M G. Aha, jak coś, to ja się nie bawię w jakieś przekładanie tych kart, bo wiem, że niektórzy to robią. No i zobaczymy. W pierwszy, pierwszy jest jakiś drop. Czekaj, to teraz one... Aha, to, aha, tu nie ma nic. No dobra, czyli pięćdziesiąt złotych minus, nie? To jest jedna holo, więc to, to nas nie interesuje. To odkładam. I pięćdziesiąt złotych minus. Druga. Kurwa, w drugiej też nic. Minus stówka. O, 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 o! Coś jest! Mamy, mamy jakiś traf. Jolteon. Ty, nie wiem, czy tego szukamy. Muszę sprawdzić cenę od razu. Jakie pięćset dolarów? Ta karta nie jest tania. sto siedemdziesiąt siedem? Tak, no to mamy równo dziesięć dolarów, czyli na zero. Ta paczka na zero. Tylko tu już trzeba do foliki ją, bo inaczej ona zaraz straci na wartości. Dobra, Psyduck, no to chyba każdy kojarzy, nie? Tego Pokemona, bo to też starsze są jakieś. Pikachu, proszę bardzo. Ignora... O, to będzie dobra paczka, jak zaczyna się od tego, wiecie? To już, już znam to. O Jezus. Nic, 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 nic. Nic. Mega dobra paczka kolejna. O, o, o! Tu coś jest. Mamy dobrą kartę. Odkładam te. Oby dało.
Ej, kurwa, ten sam, tylko jakiś inny. Ale jakiś chyba mocniejszy, go zobaczymy. Tylko założę na niego folikę, bo zaraz się tu wszystko podrze. Ale szrociwo, ty, dwa dolary to warte. Wyjmuję z tej ramki, bo mi szkoda. Mam tych ramek za mało, żeby trzymać taką gówno kartę. Szkoda folii na to marnować, no. I tamta karta była lepsza. <laughs> Ramka więcej warta. No coś w tym jest. Jest coś. Z czarną ramką. Proszę cię, teraz. Co to jest za syf? Ładnie wygląda. Lycanroc. Wow! osiemdziesiąt cztery centy. Emolga jakaś, coś tam, coś tam. Uuu, trzysta dwadzieścia coś. Karta zero dziewięćdziesiąt dwa. Wow! No to tutaj mamy dobry zarobek. Całe pierdolone dwa dolary. Folijka na to i zapominamy o tej karcie na sto osiemdziesiąt lat. Dobra, tu coś jest. Mam nadzieję, że to będzie warte chociaż z tysiąc złotych. zero dwadzieścia jeden. Muszę tą kartę wpisać, sekunda. Ładnie wygląda.
D M G, chciałem powiedzieć, że Anubisy bardziej oddają, ale jak widzę, że te Pikachu się sypie jak pojebane, to zwracam honor, chyba też zainwestuję X R P.
Aha. Yy, osiemdziesiąt dziewięć centów. O kurwa, jak się świeci, ty. To jest to. O kurwa, jaka karta piękna. Cresselia. Jaka to jest karta? dwieście dwadzieścia osiem. Ona musi być coś warta. O kurwa. dziewięć dolarów. No to na to nie szkoda foliki. Ta jest potencjałem inwestycyjnym. Tutaj się booster zwraca. Ale trafię czy nie trafię? Ale jaka ładna karta, co? Kurwa, jaka genialna karta. Pokaż tatuaż. <gasps> No, uwaga. Co to jest? To nie jest jedna z tych kart na górze, nie. Czy to jest podwójny drop? Też nie. Yeah! No w końcu jakiś pokaźny dropik. dwa dolary czterdzieści centów. Nie wiem, czy marnować na to folię, ale wydaje mi się, że... Ale to scam. <laughs> No stary, ale to są karty do gry, tak? Tylko że już w ogóle najlepsze jest to, że są karty do gry, które już są w ogóle nawet nieaktualne, nawet nie da się nimi pograć. Ale, ale zawsze karty do gry. <gasps> Dobra, mamy coś. Uwaga. Dragonite. Ej, mamy rzadką kartę za sto dziesięć na sto procent, bo to jest ta z prawej strony. To jest ta rzadka już. Tak jest. sto dziesięć dolarów minimalnie. W P S A dziesięć ponad czterysta dolarów, więc ta karta ma w końcu jakąś sens i przyszłość inwestycyjną. Proszę bardzo. Ląduje. Oh yeah. Przecież ja mogłem to tak otwierać, ty. A ja na jakimś zoomie otwierałem cały czas. No widzicie, no nowy, nowy opener, no dopiero się uczę, tak? Ładnie to wygląda, ale nie wiem, no nic nieopłacalnego na pewno. Tyf! Kiedy kolejny box, może jakiś japoński. <laughs> Tak, stary. Zaraz lecimy z japońskimi, zaraz zamawiam. O, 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 dobra. Nie wiem, co to jest za karta, ale... <gasps> No nie pierdol!
O kurwa! Jackpot! Najdroższa karta z kolekcji. dwieście piętnaście, ty, żebym ja nawet na to nie chuchnął przez przypadek. Muszę to szybko w folię wpierdolić, bo jeszcze moje D N A się pojawi przez przypadek i dostanę P S dziewięć. No, to jest najlepsza karta z kolekcji. Około siedemset dolarów niesprawdzona, a sprawdzona to nawet trzy tysiące dolarów może kosztować. No, to jest dobry dropik już. Te karty się zwróciły, także czempionik ci co pierdolili to... Ogólnie fajnie się zwróciły te karty. Dobrze się kurwa oddały, naprawdę. D M G, przepraszam, że tak nie wierzyłem, dasz mi te karty energii za dziesięć lat, gdy będą warte pięćdziesiąt centów, tak. <laughs> Eee, no zajebista karta. A w ogóle jak ona pięknie wygląda. Zobacz, jak się mieni tutaj. Jak się nazywają te karty? To są Evolving Sky. Kurwa, jakie dobre dropy, naprawdę. Już teraz zostały mi mi cztery boostery i teoretycznie już mi nie opłaca się ich otwierać. Ale otworzę dla beki, może będzie drugi. Wysyłaj dla widza. A za co? Za to, że brak wiary było? Światło L E D działa źle na powierzchni kart, także twoja karta z P S I dziewięć spada do P S I, okej. <laughs> Jak już to P S A, a nie P S I, kurwa. Kurde, to już nic. Mogłem tego nie otwierać i mogłem zostawić to dla potomnych. To są karty, które nic nie znaczą i są nic nie warte. To są karty, które mało znaczą, ale coś są warte. I tutaj rare dropiki. Ta karta sto, sto dziesięć dolców, minimum, minimum. A ta karta minimum sześćset pięćdziesiąt dolców. Minimum. No i jeszcze te, ale nie wiem, ile one stoją. Już zapomniałem. A chyba z dziesięć dolarów jeszcze. Kurwa, piękny opening, lepiej niż w C S-ie. Czyli nadal na minus? No jak na minus, jak na plus. W cholerę nawet na plus. Znaczy, no dopóki tego nie sprzedam, to faktycznie na minus. Ale jak to sprzedam?